Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Jak ojciec uważa, czy można zastąpić kogoś drugą osobą? Czy jest taka możliwość, żeby przestać myśleć o tamtej osobie, która odeszła?
Ktoś kiedyś powiedział, że idź na cmentarz, on jest pełen ludzi niezastąpionych. I chyba jakaś prawda w tym jest, bo w wykonywaniu pewnych funkcji, w zastępowaniu kogoś tak fizycznie, w jakimś tam, nie wiem, w pracy czy w czymś tego typu rzeczy, no to jesteśmy w stanie zastąpić kogoś. Nie? Nawet jeżeli to jest perfekcyjny, jakiś tam wybitny artysta, wiadomo, że nie znajdziemy drugiego takiego, no nie zrobimy jego kopii, ale zawsze w jakiś tam sensie jesteśmy go w stanie zastąpić. Natomiast w sensie relacji, w sensie osobowości, no to już będzie problem. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne doświadczenie, inną historię, inną osobowość. Każdy z nas jest po prostu innym człowiekiem. Dlatego zastąpić jednego drugim jest trudno, bo nawet jeżeli znajdzie się, tak jak mamy na przykład w przypadku osób, które są wdowcami czy wdowami, tak? Byłem w małżeństwie, miałem kogoś, kogo kochałem naprawdę i on umarł. To zdarza się jednak, że te osoby powtórnie żenią się czy wychodzą za mąż i też kochają tą nową osobę, ale cały czas jednak pamiętają, to nie jest ktoś, kto mi zastępuje brak tego małżonka, który umarł, tylko to jest osoba, którą kocham, tak?
Nie.
Kolejna, nowa osoba, którą kocham, jak swoją, znaczy swojego męża, swoją żonę.
No właśnie, bo tu chodzi o uczucia. Podobno, że jak umiera ta jedna ukochana osoba, to czy wielu ludzi mówi, że umarło z tą osobą coś we mnie. Że umarło, nie wiem, kawałek serca, że jakieś emocje, że człowiek już nie jest kompletny.
Jak to nazwiemy, to już jest inna sprawa. Na pewno jest tak, że nasze wspólne przebywanie ze sobą, nasza wspólna relacja to jest wzajemne ubogacanie się. Tak? To jest wzajemne przenikanie się. Ja daję coś od siebie, ty dajesz coś od siebie i dzięki temu tą relację tworzymy. I teraz jeżeli w pewnym momencie ta osoba umiera, no to zabiera część tego, co we mnie zostawiła, ale zabiera też część tego, co ja jej dałem, co ja jej dałam. Nie? I rzeczywiście powstaje pewna pustka i to bardzo mocno widać na pogrzebach, kiedy rzeczywiście doświadcza się tego braku. Nie? No bo już nie mogę się do kogoś przytulić, już nie mogę z kimś porozmawiać, już nie mogę z kimś wypić kawę, nawet czasami nie mogę się już z kimś pokłócić. Tak, to była część mnie, ta osoba, no jeżeli żyliśmy ze sobą 15, 20, 50 lat, no to trudno, żeby nikt nie, żeby w jakiś sensie nie odcisnął siebie we mnie i żebym ja nie odcisnął, czy nie odcisnęła siebie w tej drugiej osobie. Więc jest brak, jest pustka, jest dziura. Nie? I nigdy jej nie wypełnimy w 100%.
No dobrze, a dlaczego musi tak być? Dlaczego ten świat jest tak skonstruowany, że właśnie kogoś nam się zabiera? Że Bóg dopuszcza do tego, że właśnie na przykład dziecku umiera matka, najważniejsza osoba, która powinna mu towarzyszyć w życiu, no w zasadzie nawet do może nie późnych lat starości, ale przynajmniej do tego średniego wieku, kiedy ta osoba będzie już na tyle samodzielna, jakby samowystarczalna. Dlaczego to tak w ten sposób musi się odbywać? Na czym to polega, że jedną osobę, że Bóg dopuszcza, że możemy stracić właśnie te takie najcenniejsze osoby?
Nie odpowiem pani redaktor, dlaczego. To jest sprawa Pana Boga. On tak ten świat zaprojektował i wierzymy, że miał w tym bardzo konkretny cel. Możemy tylko popatrzeć na przypadki historii, chociażby historii biblijnych, gdzie Pan Bóg dopuszcza do śmierci, czy pokazuje bardzo konkretnie, że na przykład to nie jest schemat, ale tak może się wydarzyć, że chociażby ta piramida wartości zostaje zachwiana, że dla mnie druga osoba staje się Bogiem. Nie? I Pan Bóg pokazuje, popatrz, to nie jest ta rzecz, to nie jest ta zasada. Pan Jezus w Ewangelii według świętego Jana mówi, nie? Ja muszę odejść. No to będę chyba nawet ostatnio żeśmy o tym rozmawiali, nie? Jeżeli byście mnie kochali, to cieszylibyście się z tego, że odchodzę.
Nie? Żeśmy mówili o tym, że to jest jakiś taki paradoks, jak można się cieszyć z tego, że ktoś odchodzi, kogoś się kocha. No właśnie, jeżeli ja rozumiem, że dla tej osoby to będzie lepsze, to nie patrzę tylko i wyłącznie na swoje egoistyczne poczucie tego, że mi będzie kogoś brakować, tylko rzeczywiście gdzieś patrzę na to, że ta osoba na przykład przestanie cierpieć, czy ta osoba na przykład gdzieś tam będzie miała lepsze życie. Nie da się wszystkich wsadzić według jakiegoś schematu i nie da się... No Pan Bóg jest Panem Bogiem. Jeżeli chcielibyśmy Go ogarnąć, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, tak, znam odpowiedzi na wszystkie pytania, które dotyczą Pana Boga, <laughs> no to to już nie jest Pan Bóg.
Tak dopytuję o to, dlatego że to jest pytanie, które często pojawia się właśnie w takich krytycznych sytuacjach, kiedy odchodzą nagle osoby nam bliskie, na przykład tak jak tutaj już dam przykład tej matki dla dziecka, albo odwrotnie, dziecko umiera matce. Wtedy często ludzie zadają sobie pytanie, dlaczego tak musi być? Dlaczego te osoby odchodzą? Dlaczego Bóg zabrał mi tę osobę, dał mi to dziecko, a zabiera mi je z powrotem? Dlaczego jestem narażona na to cierpienie? Przecież staram się żyć dobrze. I często w tych sytuacjach, w takich momentach ludzie wątpią, ludzie odchodzą.
Tak, i może to są momenty właśnie próby. To są pytania, których my tak naprawdę odpowiedź na te pytania będziemy mogli zadać po śmierci Panu Bogu bezpośrednio. Dlaczego doprowadził do takiej, czy On doprowadził, czy nie doprowadził, bo to jest jeszcze inna rzecz. Ale dlaczego, powiedzmy, dopuścił do takiej sytuacji, w której ja musiałam cierpieć z powodu utraty mojego bliskiego, z powodu gdzieś śmierci, czy jakiegoś wydarzenia, choroby i tak dalej, i tak dalej. Odpowiedzi na to pytanie myślę, że nie dostaniemy tutaj na ziemi, bo to będzie zawsze pytanie bez odpowiedzi. Ja w takim momencie mam prawo do tego pytania. Ja w takim momencie mam jak najbardziej prawo do tego, żeby Panu Bogu to pytanie zadawać, żeby te żale swoje wylewać, żeby gdzieś... Paradoksalnie to pytanie może doprowadzić do sytuacji, w której ja wejdę z Panem Bogiem jeszcze w głębszą relację, jeszcze w większą zażyłość, może doprowadzić do tego, że się od Niego odwrócę, nie? Bo stwierdzę, że nie potrzebuję takiego Boga, który doprowadza do takich momentów.
Wielu ludzi po prostu dochodzi do wniosku, że Boga nie ma. Skoro dopuścił do czegoś takiego, albo że właśnie stało się coś takiego, to znaczy, że Boga nie ma.
Tak, tak. To znaczy, że go nie ma, że to znaczy, że nie ma żadnej interwencji i tak dalej. Jasne, i tutaj nie ma co z tym polemizować. Na pewno to są przestrzenie, w których trzeba szukać. Nie? W których trzeba z takim, na tyle, na ile to jest możliwe, z takim pokojem i spokojem.
No właśnie, da się przy takim bólem? Przy takim bólu?
Na pewno się da, bo ból z czasem przechodzi. Każdy ból z czasem przechodzi. Pozostają wspomnienia, pozostaje rozdarte serce, pozostaje jakaś tam brak odpowiedzi, ale mimo wszystko zaczynamy powoli, powoli, powoli wracać do życia. I pewne odpowiedzi przychodzą z czasem.
Natomiast gdzieś tutaj też wydaje mi się, że bardzo ważne jest to, co robi Jezus w tej Ewangelii. On przychodzi w tej tragicznej sytuacji. Apostołowie są załamani, zamknięci, boją się, świat ich otacza. Tak? Świat jest względem nich agresywny. Oni są zamknięci z obawy, jak pisze ewangelista, z obawy przed Żydami, bo boją się o własne życie. Tak? No my jesteśmy kolejni, my jesteśmy następni w kolejce. Zabili Jezusa, zabiją i nas. Chodziliśmy z Nim. Piotr ma to doświadczenie, gdzie w pałacu najwyższego kapłana słyszy słowa i ty byłeś jednym z nich. I twoja mowa cię nawet zdradza. I oni są przelęknieni. Przychodzi do nich Jezus i mówi prostą rzecz: pokój wam. Tchnie na nich, daje im ducha, stwarza ich od nowa. Pokazuje im, że moment krytyczny, moment kryzysowy, moment załamania, jeżeli będzie, tak powiedzmy kolokwialnie, dobrze przeżyty, to może nas stworzyć na nowo. Może nam dać zupełnie nową perspektywę, zupełnie nową siłę, zupełnie nowe życie. Jeżeli będzie dobrze przeżyty, jeżeli otworzymy się na Pana Boga. A widzimy dokładnie w tej Ewangelii, że Jezus chce przejść przez te zamknięte drzwi. Chce przejść przez to pozamykanie, przyjść, dać nam to, dać nam tego ducha, który może w nas stworzyć na nowo. To jest przepiękny obraz, kiedy w Księdze Rodzaju widzimy, jak Pan Bóg tworzy człowieka. I tam też jest moment, tchnie na niego i daje mu tchnienie życia. Teraz Jezus przychodzi do apostołów, którzy umarli. Tak, oni fizycznie, społecznie, duchowo umarli, bo nie widzą sensu tego wszystkiego, co się dokonuje. Tchnie na nich, na nowo ich stwarza, na nowo daje im życie. I wydaje mi się, że w takich momentach kryzysowych, w takich momentach, kiedy jesteśmy załamani, kiedy jesteśmy kompletnie rozbici, to jest to, czego musimy szukać. Tego tchnienia ożywiającego, tego Jezusa, który będzie chciał nam dać tego ducha. Żebyśmy potrafili, może nie zrozumieć, bo zrozumieć nigdy nie zrozumiemy, nigdy nie odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Pan Bóg dopuścił takiej czy innej rzeczy, ale będziemy szukali sensu, nawet w tych wydarzeniach tragicznych.
Mhm. A no właśnie, bo ja próbuję się wczuć w sytuację takich osób, które przeżywają te wydarzenia tragiczne. Często jak na przykład nawet spotykam takie osoby, ja nawet nie wiem, co mam im powiedzieć, bo ten ból jest tak ogromny, że z nich się to wręcz wylewa. Więc nie wiem nawet, czy moje słowa mówiące do nich, żeby szukali na przykład właśnie ukojenia w Bogu, czy co, czy to po prostu nie będzie taka jakby dosypanie soli na tą ranę.
Soli na rany. 2 lata temu u nas w Szczecinku tutaj Stowarzyszenie Civitas Christiana zorganizowało taką konferencję dotyczącą, ona się nazywa O stracie można rozmawiać. To była konferencja dotycząca rodzin, które utraciły dzieci w wyniku poronienia albo w wyniku bardzo wczesnej śmierci.
To jest też akcja, która jest organizowana u nas w Szczecinku co roku, dwa razy chyba nawet do roku dokonuje się pogrzeb dzieci nienarodzonych. Tak jest wspólnota, która zrzesza tych rodziców. O co chodzi? Oni tam wtedy podczas tej konferencji panie, które przyjechały, mówiły o tym, że to są momenty, w których tak naprawdę my się nie możemy starać pomóc, zrozumieć, bo nie jesteśmy w stanie. Tak? Nigdy nie wczujemy się w osobę, która utraciła ukochane dziecko, które na przykład starała się przez lata. Natomiast jedyne, co możemy zrobić, to być. Być przy tej osobie. Czasami nawet nic nie mówić, ale podać jedzenie. Tak, bo w takich stanach nie myśli się o tym, że trzeba zjeść, że trzeba zapłacić rachunki, że coś tam trzeba zrobić. Nie? Być, towarzyszyć, pomóc żyć. Nie? Pomóc powoli wchodzić w codzienne życie. Nie mówię, że normalne, ale w codzienne życie. Nie? Nasze słowa często są gorsze <laughs> niż wszystko inne, bo my często próbujemy pomóc, a tak naprawdę jeszcze bardziej, tak jak pani redaktor powiedziała, sypiemy jeszcze więcej soli na tą ranę i ją otwieramy. Już nie daj Bóg, jak słyszymy słowa pod tytułem Bóg tak chciał, albo powiększył grono aniołków, pogódź się z tym, będziesz miała kolejne, czy tam będziesz miał kolejne i tak dalej.
Tak, pogódź się z tym.
Nie, nie, to jest najgorsze, co można powiedzieć. Być. Być i pozwolić człowiekowi poczuć, że nie jest w tym momencie sam.
W tej niedzielnej Ewangelii czytamy właśnie, że Pan Jezus jakby daje Ducha Świętego jako taką drugą osobę, która ma pocieszać. I tak zastanawiałam się, czy nie chciałabym tutaj jakby zahaczyć o herezję, ani jakąś taką rzecz bardzo obrazoburczą, ale czy Pana Jezusa jest w stanie cokolwiek zastąpić?
Tutaj wchodzimy na przestrzeń Trójcy Świętej. Nie? Pan Bóg, znaczy Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Jeden Bóg w trzech osobach. I czy Pana Jezusa może coś zastąpić? Dzięki Duchowi Świętemu mamy Pana Jezusa tutaj na co dzień.
Mhm.
Tak mamy Eucharystię dzięki Duchowi Świętemu. Mamy sakramenty dzięki Duchowi Świętemu.
Czy Duch Święty do nas mówi?
Mówi do nas w Piśmie Świętym. Czytamy, wyznajemy w wyznaniu wiary, mówimy o Duchu Świętym, który mówił przez proroków. Tak? Duch Święty mówi do nas cały czas przez Słowo Pisma Świętego, przez Słowo Kościoła. Kościół mówi dzięki Duchowi Świętemu. Tak? Duch Święty jest tym, który wypełnia to wszystko. Możemy go porównać, to jest przepiękne właśnie porównanie do tlenu, tak? Którego nie widać, którego nie odczuwamy, ale który pomaga nam żyć, dzięki któremu my jesteśmy. I to jest właśnie Duch Święty. Jezus mówi, ja muszę odejść, bo jeżeli ja nie pójdę, to wy nie dostaniecie pocieszyciela.
Kiedy Jezus odchodzi, daje nam Pocieszyciela, daje nam Ducha Świętego, a ten Duch Święty sprawia, że Jezus znowu jest z nami, że mamy doświadczenie Ojca, że On otwiera nasze serca, że przemienia nasze umysły. I to jest piękno właśnie tego niezastępowalności, bo to nie jest nagle ktoś inny, kto ma nam zastąpić Jezusa. Nie, to jest ktoś, kto sprawia, że Jezus dalej jest z nami. I to jest przepiękne działanie Ducha Świętego.